Chciałbym przedstawić na aukcję samiczkę o numerze osiemdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt trzy. Samiczka niebieska, lekko mazana. Jest to wnuczka mojej Olympic Birdie Girl. Samicy wspólnogołębnikowej, ale samicy też oddziałowej. Samiczka niespierzona, ale bardzo ładnie rozwinięta. Ojcem tej samicy jest samiec o numerze dwadzieścia trzy pięćdziesiąt jeden. Jest to wnuk Enela i syn Birdie Girl. Matką tej samicy natomiast jest siedemdziesiąt sześć zero pięć, gdzie jest ona córką dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt trzy i pięćdziesiąt siedem osiemdziesiąt cztery, dwóch znakomitych lotników. Samiczka fenomenalna, wnuczka super ptaków, białe pazurki. U samiczki jest to bardzo cecha przeze mnie pożądana, lubię tą cechę. Bardzo podobna do babci, bardzo. Myślę, że potencjał genetyczny tej samicy jest naprawdę wyjątkowy. Dlatego polecam tę samiczkę na aukcji.